Dzisiaj w prokuraturze rejonowej w Kędzierzynie-Koźlu odbyły się przesłuchania podejrzanego. Postawiono mu trzy zarzuty. Dwa to rozboje z użyciem noża, ponieważ zebrano materiał dowodowy, który wskazuje na to, iż dopuścił się podejrzany kolejnego rozboju kilka dni wcześniej, ale również w taki sam podobny sposób, czyli używając noża. Za każdym razem, zarówno za pierwszym, jak i za drugim łupem padło około trzech tysięcy złotych. I ten najważniejszy zarzut, który postawiono mu dzisiaj, usiłowanie dokonania zabójstwa w związku z dokonaniem rozboju. To jest poważny zarzut, ponieważ tu kara pozbawienia wolności jest przewidziana w wysokości nie mniejszej niż dwanaście lat. Oczywiście dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności lub dożywocie. Podejrzanemu dzisiaj przedstawiono zarzuty, wykonano z nim czynności dowodowe, natomiast wniosek do sądu o zastosowanie tymczasowego aresztowania zostanie złożony jutro.